A kuku, podlewaj kwiatuszki. Uważaj. Podlewaj kwiatuszki, nie asfalt, kwiatuszki. Ale przewrócisz się. Tam kwiatuszki chcą pić. Daj wodę kwiatuszkom. Gdzie kwiatuszki? Kwiatuszki. Ale kwiatuszki miałeś podlewać, synu. Kwiatuszki. Samuel? Tu podlewaj, chodź. Samuelku. Chodź, tu podlewamy, tu. Hop, tu. Gdzie kwiatuszki? Tu. Tutaj podlewaj kwiatuszki, tak? Ślicznie. A kuku, a kuku. Ale nie mocz się. Powiedz Edyta. Edyta. Powiedz Edyta. <laughs>